No ja naprawdę nie rozumiem, nie rozumiem kobiety pracujące w takim zawodzie i nie spinać włosów do robienia paznokci, gdzie pracujemy z frezarką, pilnik, lakier na paznokciach i tu przejedziemy włosami. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Jak można być tak nieodpowiedzialnym, tak nie mieć wyobraźni? No dobra, tu powiedzmy, że dziewczyna, bo do kamery chciała ładnie wyglądać, no. Ale w salonie faktycznie, ja mam do was pytanie. Widzowie jako klientki, czy zdarza wam się widzieć wasze stylistki paznokci w niespiętych włosach? Znaczy ja nie mówię o kobietach, które mają krótkie włosy, bo to jest co innego, ale długie, że jeżdżą tymi włosami po stole, nie? Czy tam długie, półdługie. I do stylistek jednocześnie pytanie, czy wyobrażacie sobie pracę z niespiętymi włosami, jeżeli macie tam dłuższe, odtąd już w dół?